Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Przewracają się nawet najlepsi, ale ten upadek poruszył wszystkich uczestników ślizgawki. Wśród nich kobietę, która zadzwoniła do naszej redakcji. Prosiła o niepodawanie danych osobowych, ale opowiedziała całą sytuację.
Przewróciła się, uderzyła się głową prawdopodobnie o taflę lodowiska. Od tego momentu już w ogóle nie wstała. Nie próbowała wstawać, bo widocznie ból taki był. Leżała mało, że na bardzo zimnej powierzchni, bo zmrożonym lodzie, to jeszcze po prostu nieruchomo, czyli było jej na pewno bardzo, bardzo zimno przez ten czas, no i została ona przykryta różnymi kurtkami. Zbulwersowana byłam przede wszystkim pogotowiem, a z drugiej strony byłam po prostu zażenowana tym, że na lodowisku nie ma jakiegoś koca termicznego, czymś, czy... No i przede wszystkim nie było żadnej osoby, która by była po prostu odpowiedzialna za to, co się tam dzieje, nie?
Pogotowie zdaniem świadka przyjechało dopiero po kilkudziesięciu minutach. Przez cały ten czas dziewczyna leżała nieruchomo na lodzie i z grymasem bólu na twarzy. O całą sytuację zapytaliśmy dyrektora Cieszyńskiego Pogotowia Ratunkowego Jana Kawuloka.
Nie było uchybień. Na pewno z punktu widzenia osób, które oczekiwały na tym lodowisku, to było to na pewno niezręczne.
Zdaniem świadka pogotowie przyjechało po co najmniej 40 minutach. Zdaniem pogotowia ekipa karetki do zdarzenia dojechała szybciej, w 25 minut. Choć to i tak dłużej niż zakładają standardy, to w tym samym czasie pogotowie wezwano do innego zdarzenia. 15-latka z okolic Cieszyna próbowała popełnić samobójstwo. Dziewczyna została przewieziona do szpitala psychiatrycznego w Lublińcu, dlatego wszystko, jak tłumaczy pogotowie, trwało dłużej niż zwykle.
Robimy wszystko, żeby to było krócej i z reguły te wjazdy są tam kilkuminutowe. No tak akurat się zbiegły te dwa zdarzenia. Jedno było tutaj w Cieszynie, drugie było w okolicach Cieszyna. Zespół musiał jechać aż do Lublińca, bo tam jest psychiatria dziecięca najbliższa dla nas i stąd, że tak powiem, to zdarzenie przeważyło z kategorii, ale chyba przeważyło słusznie. Tamto zdarzenie było o wiele bardziej dramatyczne.
Nic do zarzucenia nie ma sobie również kierownictwo lodowiska. Poszkodowanej, leżącej na lodzie, pomogła pani z kasy, przeszkolona w udzielaniu pierwszej pomocy.
No więcej nic się nie da zrobić po prostu. Jeżeli jest tam jakiś większy wypadek, no to automatycznie panie, które pracują, to są i przeszkolone w zakresie pierwszej pomocy, wzywają pogotowie, wzywają lekarza.
Dziewczyna, która się przewróciła, złamała rękę. Zbigniew Janiszewski, który od lat jeździ na łyżwach, zawsze podkreśla, że trzeba umieć dobrze upaść.
Jak się pada na lodzie, to najbezpieczniej jest naprzód na ręce, nie na głowę. A żeby to zrobić, to trzeba ugiąć nogi w kolanach, żeby być bliżej po prostu tego lodu. Natomiast ja nie dziwię się, bo ci ludzie, którzy łatwo jest mówić temu, kto umie jeździć. Natomiast ten, co nie umie jeździć, on się jest tak sztywny, tak zestresowany, że on po prostu się ratuje siłą rzeczy i te nogi mu podjeżdżają i on już później nie myśli, tylko pada, prawda? I z reguły jest ten pad na na tyłek, a później co i uderzy potylicą o lód i to już jest niebezpieczne.
W Cieszyńskim Pogotowiu Ratunkowym są zaledwie dwie karetki, w całym powiecie 6. To średnio jedna karetka na 28 tysięcy ludzi. Być może gdyby było ich więcej, dyspozytorzy nie musieliby podejmować bardzo trudnych decyzji, od których zależy czyjeś zdrowie i życie. Hanna Blokesz-Bacza, portal ox.pl.